No i w tej chwili Olli Muotka. Jako pierwszy w pierwszej grupie skakał Janne Happonen, zaledwie 119 metrów. Ale widzą Państwo, znowu warunki nie umożliwiają Milanowi Tepeszowi zapalenie zielonego światła. Czuwa nad tym wszystkim z boku Walter Hofer, dyrektor Pucharu Świata, stojący. O, proszę. A mimo wszystko jest zielone światło. Dostał sygnał do tego, by jechać Olli Muotka. No i popatrzmy. Janne Happonen tylko 119 metrów. Teraz wszystko w nartach jego kolegów, by odlecieć. No i proszę, no i proszę. Kiedy ma się bardzo dobre warunki, można liczyć na dobry skok. No oczywiście u zawodnika, który potrafi te dobre warunki wykorzystać. A Olli Muotka na pewno do takich się zalicza. 209 metrów reprezentanta Finlandii. Taki promyczek w tych ciemnościach, jakie zapanowały nad fińskimi skokami. Pojawiają się takie przebłyski potencjału i możliwości poszczególnych skoczków. No bo przecież i Olli Muotka, który ma już 23 lata, w swojej karierze lądował w drugiej dziesiątce zawodów Pucharu Świata, 14 w Vikersund w ubiegłym sezonie, 14 w Sapporo, 15 w Harrachowie. Może bez wielkich sukcesów, ale skoczek solidny. Anssi Koivuranta, który bije brawo swemu koledze. No i rzadko chyba oglądany gest trenera Pekki Niemle, który cieszy się ze skoku swojego podopiecznego. Olli Muotka i na pierwszym miejscu w tej chwili Finowie 209 metrów. No w porównaniu ze 119 metrami Janne Happonena progres zdecydowany.